Panie ministrze, mówił pan o tym, że jednym z priorytetów pośród tego bezpieczeństwa szeroko pojętego będzie obrona granic zewnętrznych Unii Europejskiej, w tym w sposób szczególny oczywiście Polski. Mam więc pytanie, czy już wycofaliście zarzuty, które postawiono polskim żołnierzom za obronę polskiej granicy na odcinku z Białorusią? Tych żołnierzy, których zatrzymano w kajdankach i postawiono zarzuty do dzisiaj niewycofane za to, że użyli broni. Ja jestem członkiem Komisji Obrony Narodowej, widziałem nagranie na posiedzeniu zamkniętym z tego incydentu i nie mam żadnych wątpliwości, że żołnierze bronili zgodnie ze sztuką polskiej granicy, polskiego bezpieczeństwa, polskich obywateli. Więc żeby być wiarygodnym, wycofajcie te zarzuty. I pytanie dotyczące odporności. Tutaj duże wysiłki podejmuje Sojusz Północnoatlantycki w tym zakresie. Na ile w czasie polskiej prezydencji będą synchronizowane wysiłki Unii Europejskiej i NATO po to, żeby budowa odporności społecznej państw członkowskich NATO miała charakter komplementarny względem siebie nawzajem, a nie konkurencyjny po to, żeby wypychać obecność amerykańską z naszego kontynentu. Dziękuję bardzo.